Dzień dobry Państwu, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Szanowni Państwo, na rynkach międzynarodowych trwa wyprzedaż polskiego długu, wyprzedaż polskich obligacji, oprocentowanie polskich obligacji szybuje i z każdym kolejnym tygodniem, z każdym kolejnym miesiącem musimy jako Polacy, jako polski budżet płacić coraz więcej za pieniądze pożyczane od międzynarodowych bankierów. Tego, proszę Państwa, nie da się już przypiąć Putinowi. To nie jest kwestia wojny na Ukrainie, która oczywiście miała swój wpływ na inflację, ale jeżeli międzynarodowa prasa finansowa pisze, że polski dług radzi sobie najgorzej na świecie, gorzej niż dług brytyjski, który doprowadził właśnie do upadku brytyjskiego rządu, to to nie jest kwestia Putina, putinflacji, to jest kwestia tego, że rząd PiS, że panowie Kaczyński i Morawiecki wydrukowali setki miliardów złotych długu pandemicznego, zrujnowali przejrzystość polskich finansów, tworząc niekonstytucyjne, pozabudżetowe fundusze, nad którymi nikt już w tej chwili nie panuje. To jest kwestia tego, że drukując i pożyczając bez opamiętania pieniądze, chcą sobie kupić poparcie Polaków, a Polacy widzą przede wszystkim to, jakie są ceny w sklepach i potrafią wyciągnąć wnioski z tego, co się dzieje. To jest odpowiedzialność pana Kaczyńskiego i Morawieckiego. To będzie wkrótce odpowiedzialność panów Tuska i Hołowni być może, jeżeli dojdzie do jakiejś pozorowanej zmiany władzy w wyniku wyborów, że polska gospodarka kroczy ku katastrofie. Polska potrzebuje zdrowej, racjonalnej gospodarki finansowej. Potrzebuje powrotu normalności w finansach publicznych. Potrzebujemy dyscypliny finansowej, panowania nad wydatkami i to jest coś, czego nie zrobi ani PiS, ani Platforma. I szanowni Państwo, tu trzeba sobie zdawać sprawę, że my nie mówimy o jakichś abstrakcyjnych wskaźnikach finansowych. Mówimy o konkretnych złotówkach, konkretnych miliardach złotych, które teraz nie trafią do polskich szkół, do polskiej ochrony zdrowia, nie trafią dla polskiego wojska czy do budowy dróg w Polsce. To są pieniądze wypracowane przez Polaków, miliardy przez nas zarobione i oddane w postaci podatków, które trafią teraz do kieszeni międzynarodowych lichwiarzy. A panowie Kaczyński, Morawiecki, Tusk i Hołownia chcą pożyczać jeszcze więcej. I to jest to, co Polakom w nadchodzącym sezonie wyborczym obiecują, że będą jeszcze więcej pożyczać, jeszcze więcej drukować, że ceny w sklepach będą jeszcze wyższe, a jeszcze więcej pieniędzy trafi do międzynarodowych lichwiarzy. Tylko Konfederacja jest w stanie zatrzymać to szaleństwo i to jest nasza obietnica, którą składamy Polakom. Proszę o zabranie głosu pana Wojciecha Machulskiego, rzecznika partii Korwin.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Rząd Prawa i Sprawiedliwości nie może sobie pozwolić na powiedzenie wyborcom prawdy. Oczywiście, jak wiemy, rządzący nie kierują się tym, co zrobić, żeby sytuację Polski uratować, żeby nie doprowadzić do gigantycznego kryzysu, żeby zadbać o naszą przyszłość. Jedyne, o czym myślą politycy z Nowogrodzkiej, to wybory za rok. O tym, żeby powiększać kolejne wydatki socjalne, żeby przekupywać wyborców, żeby przekonywać ich w ten sposób do tego, żeby na partię rządzącą głosowali. To jest droga donikąd. Jeśli mamy gospodarstwo domowe, w którym rodzice bardzo mocno się zadłużyli, to rodzice nie mogą dalej się zadłużać tylko po to, żeby dziecko nie płakało, że nie dostało nowej zabawki. Musimy wtedy myśleć o przyszłości, o tym, żeby długi spłacać, żeby nie zaciągać kolejnych. A sytuacja Polski może być naprawdę już niedługo tragiczna, dlatego że fundusze Sępy już zlatują się nad polskie obligacje, one zażądają gigantycznej rentowności. Okaże się, że będziemy musieli spłacać gigantyczny procent, że koszty obsługi długu będą bardzo znaczącą częścią budżetu i okaże się, że trzeba będzie pobierać kolejne środki do sektora finansów publicznych, żeby w jakikolwiek sposób podołać tej sytuacji. To jest oczywiście prosta droga do greckiego przypadku, do tego, żebyśmy powtórzyli tę katastrofę, jaką zafundowali sobie Grecy w 2008 roku. No i teraz jest być może ostatnia chwila na to, żeby zawrócić z tej drogi ku upadkowi. Jesteśmy przekonani o tym, że PiS nawet nie bierze tego pod uwagę, że co będzie za rok, za 5 lat, to nikogo nie obchodzi. Liczy się tu i teraz, żeby móc wyjść na konferencję i powiedzieć, że wszystko jest super, tak jak robi to prezes Glapiński. Jestem natomiast przekonany, że politycy PiSu bardzo się tym stresują, bo zdają sobie sprawę z tego, jak trudna jest sytuacja, ponieważ stres dla zdrowia jest niedobry. Proponuję panom z Prawa i Sprawiedliwości, żeby ustąpili, nie musieli już się przejmować tą sytuacją i zostawili ten bałagan komuś innemu, kto może chociaż przez chwilę pomyśli, żeby to naprawić. Bardzo proszę o zabranie głosu posła Jakuba Kuleszy.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, niestety konsekwencje działań tego rządu będziemy ponosić my i nasze przyszłe pokolenia. Przez dziesięciolecia będziemy spłacać długi zaciągnięte przez ten rząd i naprawiać gospodarkę, do którego stanu doprowadził ten rząd. No kto jest winny? To, że prezes Jarosław Kaczyński nie ma zielonego pojęcia o ekonomii, nie jest już żadną tajemnicą. Świadczą o tym jego liczne wypowiedzi, zwłaszcza na tym tournée stand-upera po Polsce. To, że prezes Adam Glapiński, choć zna pewne terminy ekonomiczne, to też nie panuje nad sytuacją, to wiemy nie od dziś, świadczą o tym jego wypowiedzi całkowicie sprzeczne z tym, co się dzieje później. Natomiast premier Mateusz Morawiecki zdaje się, że doskonale wie, co robi. Z premedytacją niszczy polską gospodarkę, z premedytacją niszczy stan finansów publicznych. Gdybym nie wiedział, kto w Polsce rządzi, spojrzałbym na suche statystyki, jak wygląda sektor wydatków publicznych, jak wzrósł przez ostatnie 7-8 lat dług publiczny, wydatki publiczne, jak wygląda zadłużenie, jaki jest stan polskiej gospodarki, inflacja, stopy procentowe, no to obstawiłbym Stawiałbym dolary przeciwko orzechom, że przez ostatnie 7 lat rządzi rząd lewicowy. I nie pomyliłbym się, bo rzeczywiście od strony ekonomicznej Prawo i Sprawiedliwość to po prostu lewica. Szanowni Państwo, efekty mamy opłakane. Giełda papierów wartościowych w samym 2022 roku straciła 38% swojej wartości. Inflacja przekracza już 17%. Złotówka osłabiła się nie tylko wobec dolara, ale także wobec euro i to do poziomu względem dolara, jakiego nie widzieliśmy w historii trzeciej RP. Inflacja na poziomie 17%, ale biorąc pod uwagę nawet stan wysokich stóp procentowych, no to realne, ujemne stopy procentowe, czyli pomniejszone o poziom inflacji, są już dwucyfrowe. To wszystko doprowadzi do po prostu jednej wielkiej katastrofy gospodarczej. Ciężko już mówić, że to jest jakaś wina Putina. Widzieliśmy, co rząd robił w 2020-2021 roku. Widzieliśmy, że inflacja już była blisko dwucyfrowej przed wojną. I rząd po prostu nie tylko nie pomaga, no ale także pogłębia wszelkie zawirowania powodowane wszelkimi czynnikami zewnętrznymi. No i popatrzmy na stan polskiej debaty publicznej. Niestety, to, co jest głównym problemem, jest tą największą kulą u nogi polskiej gospodarki, to są wydatki publiczne, które ciągle rosną, rosną, rosną po to, żeby teoretycznie zaspokajać potrzeby wyborców, tak naprawdę po to, żeby kupić ich głosu, ich własnymi pieniędzmi i połowę oczywiście zmarnować, bo skala marnotrawstwa tego rządu też jest niespotykana. Jeżeli spojrzymy na debatę publiczną, to poza Konfederacją wszystkie ugrupowania w Sejmie zwiększanie wydatków sukcesywnie popierały. Trwał festiwal populizmu i kolejne ugrupowania prześcigają się w wymyślaniu coraz to nowych programów rządowych, coraz to nowych wydatków publicznych. Wystarczy przypomnieć, że 500+ na każde dziecko i 13 czy 14 emeryturę wymyślił przewodniczący, ówczesny przewodniczący Platformy Obywatelskiej. I tak jest. Gdy spojrzymy na głosowania, tylko Konfederacja głosuje zawsze przeciwko podwyżce podatków i sukcesywnie sprzeciwia się podnoszeniu wydatków publicznych, które po prostu ciążą gospodarce i przede wszystkim zadłużają przyszłe pokolenia. A te długi, tak jak powiedziałem na wstępie, będziemy spłacać nie przez kolejne kilka, ale przez kolejne kilkadziesiąt lat. I jest to niemoralne także z tego względu, że obciążamy tymi długami nasze dzieci. Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania? Dziękujemy za uwagę.